Cześć, jestem Waleria, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami listopada. I mam tutaj kilka ulubieńców do pielęgnacji skóry oraz kilka takich produktów do makijażu. Zacznijmy od pielęgnacji i chcę Wam gorąco polecić ten produkt. To jest taki balsam z marki La Roche Posay, który sprzedaje się w aptekach, też w sklepach internetowych i tak naprawdę to jest dla mnie to jest balsam SOS. W te dni, kiedy mam bardzo przesuszoną skórę, to używam właśnie tego produktu. On jest taki gęsty, jak typowy balsam, nie ma zapachu, co jest też dużym plusem i bardzo fajnie tą skórę jakby i nawilża, i uspokaja w tym samym czasie. I ja wiem też, że nie każda lubi taką gęstą konsystencję balsamu, ale właśnie dzięki chyba tej konsystencji on potrafi nawet super bardzo przesuszoną skórę odżywić. Więc jest dla mnie niezastąpionym produktem właśnie do pielęgnacji ciała. Następny produkt to będzie pianka do mycia twarzy z marki Pyunkang Yul. To jest koreańska marka. Bardzo fajna taka pianka, która nie irytuje skóry. Ja nie cierpię produktów, które irytują lub przesuszają moją skórę, więc jak najbardziej polubiłam ten produkt, ponieważ ona fajnie oczyszcza skórę, a w tym samym czasie nie przesusza ją, więc po umyciu skóra zawsze czuje się komfortowo. Nie ma takiego uczucia nieprzyjemnego ściągnięcia skóry, więc tak, to jest bardzo fajny produkt, który Wam podlinkuję też na dole. No i jeśli już jesteśmy przy oczyszczeniu skóry twarzy, to tutaj chcę polecić Wam ten produkt, który używam nie tak dawno jak poprzednie dwa produkty, ale już polubiłam naprawdę ten produkt. I tutaj będzie produkt drogeryjny, co niesamowicie mi cieszy, który jest dostępny też chyba i w Rossmannie już, i na innych stronach internetowych.
Tu mówię o olejku enzymatycznym z Eveline. Dla mnie to jest pierwszy produkt w tym formacie, ponieważ nigdy wcześniej nie używałam produktu olejkowego, który by w tym samym czasie peelingował moją skórę, po użyciu którego skóra jest świeża i ładnie oczyszczona. Stosuję ten produkt 2 razy w tygodniu i powiem Wam, że naprawdę widzę postępy, ponieważ ostatnio mam problemy ze skórą. Ostatni miesiąc chyba mam skórę bardziej wrażliwą i naczynkową, a uważam, że ten produkt fajnie pomaga mi z tym walczyć. I ostatni już na dzisiaj produkt pielęgnacyjny to będzie taki serum z marki Mizon, to też jest marka koreańska. I ten serum się nazywa Acne Blemish Spot Solution Serum. Też pomaga mi właśnie w walce przeciwko tym wszystkim pryszczom, które mam ostatnio. Myślę, że ten serum ma w swoim składzie alkohol, ponieważ tak dość mocno pachnie, ale też zauważyłam, że jak mam jakieś mniejsze niedoskonałości, to wystarczy jednego użycia tego serumu i następnego dnia już nie ma tego problemu na skórze. Oczywiście jak mam jakieś takie większe przebarwienia, większe problemy, to już potrzebne po prostu temu produktowi dać dłużej czasu. I teraz przejdziemy do produktów do makijażu twarzy. Tutaj mam kilka nowości, które testuję około miesiąca, ale już bardzo ich polubiłam. I mówię tutaj o tej kredce z Kreolanu. To jest kredka dwustronna, z jednej strony czarna, a z drugiej strony brązowa. Jest bardzo fajna w tym sensie, że nie zastyga. I ja ją lubię używać jako bazę pod cienie. Ona świetnie się rozciera, rozprowadza się równomiernie i służy fajną bazą właśnie pod cienie. Taką kredkę szukałam przez dłuższy czas i nareszcie ją mam. Następne produkty będą też z marki Eveline. Bardzo się zdziwiłam, kiedy zauważyłam, że ta marka zajmuje więcej i więcej miejsca u mnie, w mojej pielęgnacji oraz w makijażu. Wcześniej jakoś nie zwracałam uwagi za bardzo na tą markę, ale ostatnio więcej próbuję produktów z tej marki i jestem bardzo z nich zadowolona. Mówię teraz o tych dwóch produktach, to jest tusz do rzęs. Ja myślę, że te tusze są bardzo popularne. Większość kobiet używała jedną z tych tuszy i myślę, że jest zadowolona z nich. Ja preferuję tą klasyczną, jak ja ją nazywam, Varieté, ponieważ ona wydłuża rzęsy, podkręca ich, rozdziela fajnie i dodaje też objętności i też ma szczoteczkę silikonową, którą ja osobiście wolę, ale też niedawno kupiłam tą tusz, która nazywa się Royal Volume i też ma przepiękne opakowanie. Ona już jest taka bardziej tusz, która nadaje rzęsom objętność. Jest ona od razu bardziej gęsta i posiada taką klasyczną szczoteczkę. Obydwie te tuszy są moimi faworytami. Myślę, że są świetnymi produktami, jak najbardziej wartymi swojej ceny, więc polecam serdecznie. I następny produkt też z Eveline, o którym wspomniałam też w innych filmikach, że chcę wypróbować ten produkt i to jest żel do brwi przezroczysty. Jest po prostu świetny, ponieważ nie jest za bardzo mocny i nie jest za słaby. Utrzymuje moje brwi na miejscu jak najbardziej, wyczesuje ich ładnie, nie skleja, nie mam takiego uczucia ciężkości na brwiach i nie błyszczy też na brwiach, bo niektóre produkty mają taki jakiś błysk dodatkowy, którego sobie nie życzę. Więc jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego produktu. I ostatni, ostatni produkt kosmetyk na dzisiaj to będzie ulubieniec nie tylko tego miesiąca, a ja myślę, że i ulubieniec następnego miesiąca i następnego, ponieważ w tym produkcie jestem zakochana. To jest produkt z wyższej półki cenowej, ale myślę, że wart swoich pieniędzy. Mówię teraz o tej paletce z Hourglass. To jest edycja limitowana tego roku. Składa się z 4 przepięknych produktów i ja mam na swoim kanale recenzję tego produktu, więc wam podlinkuję. Dodam tylko, że używam tą paletkę prawie codziennie, ponieważ każdy z tych produktów jest przepiękny i idealnie pasuje do mojej karnacji i idealnie wygląda na skórze. Na dzisiaj już kończę. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Napiszcie proszę w komentarzach o swoich ulubieńcach tego miesiąca i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!